Siemanko wszystkim, z tej strony Buma, a to jest kolejny odcinek z serii Realnie Wirtualnie w grze Farming Simulator 22 na moim kanale. No i jak widzicie, mamy luty, zbiory sprzedane, pieniądze wydane, tylko że powinienem mieć na koncie 22 tysiące, tylko że ja coś robiłem. O, 22 tysiące, teraz się zgadza. I przez to kasa zniknęła. No więc tak, ze żniw zarobiłem chyba z 220 czy 230 tysięcy? Coś koło tego. No i na co wydałem pieniądze? Wydałem na solary, które znajdują się teraz tutaj na hali. Nie był to dość duży wydatek. Nie wiem, to było chyba 40 czy 50 tysięcy. Z tego połowę państwo zwraca. Tak jak się dowiedziałem od znajomego, który u siebie w realu zakładał panele. Do tego co? Nawozy, ziarno, no i punkt programu siewnik. Siewnik Pottingera, niestety siewnik kupiony na kredyt. Koszt takiego siewnika to jest około 150 tysięcy złotych, a więc no nie byłoby mnie na to stać, także siewnik kupiony na kredyt. Oprócz tego zakupiłem sobie przyczepę Fortschritt 11 chyba i pół tony, w dość opłakanym stanie, ale ja ją sobie wyremontuję, odmaluję i będzie jak znalazł na moją gospę. Przyjechało wapno. Wapno będę rozsiewał już chyba niedługo. No i to by było w sumie na tyle. Bo tam ziarno, nawozy, wiadomo. Aha, no i co? Doszły 2 hektary ziemi. Zaraz wam pokażę, które działki zakupiłem. Działkę 84 i działkę 24. Tu jest hektar 12, tu jest 0,45, no niecałe 2 hektary. Poza tym pojedziemy sobie zaraz na pole. Kurczę, co mnie to tak wszystko skacze. I pokażę wam, co się zmieniło na tym moim polu. Pojedziemy sobie rowerkiem.
Bo na polu tam moim tym, które miało 2,5 hektara, też się parę rzeczy zmieniło. Oż cholera! Ała! Kurde! Co jest z tym rowerem? Jak się nie przewróci, się nie nauczy człowiek. Kurczę, tyle lat ma i się przewraca na rowerze. Dobra, jedziemy, nieważne. Jedziemy na moje pole, pokażę wam, co tam się wydarzyło. Bo zakupów to raczej już więcej nie będzie, jak widzicie, no 22,5 tysiąca niby na koncie mam, ale zanim przyjdzie do zbiorów, zanim pojawi się jakiś zarobek, no to to konto będzie się powoli, czy tam stan konta będzie się pomniejszał sukcesywnie. Chciałem zakupić siewnik, no zakupiłem, niestety jest on na raty wzięty, czy tam w kredyt. Wyszło jak wyszło. Mogłem kupić używany, ale stwierdziłem, że już, no dobra, dam sobie spokój, nie będę znowu kupywał jakiegoś starego kmiota, kiedy podobny siewnik miałem. No i dobra, jedziemy tutaj. Tutaj mamy drogę dojazdową. Już kurde z tymi gałęziami. No i tak. Jak widzicie, jesteśmy już tutaj na moim polu. Wcześniej to pole dochodziło aż tutaj do drzew. No i tutaj ten zjazd, który miałem z pola zrobiony między tymi słupami. No, postanowiłem zostawić sobie tutaj miejsce na obornik. Tak, żeby mieć jak wjeżdżać, wyjeżdżać. Ja tego obornika będę musiał dość dużo wywieźć z kurników. Będę to też niedługo robił. Także stwierdziłem, że taki kawałek placu tutaj, tak żebym zawsze mógł sobie ten obornik przywieźć był. No i w razie czego będzie można tu też ustawić stóg z balotów. Tak żeby nie na polu. No a tutaj ten kawałek ziemi, który zakupiłem. Trzeba to zaorać. Ja to zaoram. Nie wiem teraz kiedy. A czemu tutaj jest, kurczę, ten płot? Ja tego płotu nie widziałem. No ale to mi w sumie nie przeszkadza tam płot. Pastuch bardziej. To mi tu w sumie w ogóle nie przeszkadza. Ja to sobie zaoram. Złączę to z tym polem, no i ogień z sianiem, z uprawą.
Także no, jak widzicie, trochę rzeczy kupiłem, a pieniądze się rozeszły. Niby zarobiło się tych ponad 200 tysięcy, a tutaj co? Założyłem solary. Mam nadzieję, że jakaś oszczędność na prądzie z tego będzie, jakiś dochód może delikatny, bo wydatków ja mam w miesiącu tyle, że to jest po prostu niemożliwe. No ale co, doszedł mi za to kredyt na siewnik. Praktycznie już mam leasing za kombajn spłacony, także tamta rata odejdzie, a wejdzie w to miejsce ta. No i dalej to się będzie tak w ten sposób kulało. Cały czas mnie męczy kredyt, który mam na halę. No i przez to też bardzo dużo pieniędzy mi ubywa z konta w ciągu roku. No ale w końcu tą halę spłacę i będzie można wtedy wziąć znów taki ogromny kredyt, no i zainwestować to już w jakieś budynki. Może wtedy w ten budynek dla świń. Może część postawię sam. No zobaczymy. Na razie to tak wszystko się kula. Ja jeszcze będę stawiał tą wiatę na baloty. Także to też pochłonie trochę pieniędzy. Ja już część materiału mam zakupione, tylko muszę to odebrać. No i jakoś to tak będzie się kulało. No i będę też zmuszony zakupić bina kolejnego, bo już w ostatnim roku brakło mi znowu miejsca na zboże. Także wszystko stało praktycznie na przyczepach. To co zostało, jak wysiadłem, kurczę, w hali w środku. No, a tak jak mówię, założyłem panele, zobaczymy, czy to się sprawdzi, czy nie sprawdzi, czy będę mniej wydawał, czy więcej. No i ta przyczepa, to też myślę, no kurczę, 11,5 tony niby tu wchodzi. Także tyle co na moje dwie, nie? No i już przyszły rok trzeba będzie chyba dwoma ciągnikami jechać na zbiory. Tak, żeby nie przeczepiać tych przyczep. Zobaczymy. Oprócz tego wapno też sporo pieniędzy pochłonęło. Dużo go przywiozłem, znaczy przywiozłem, w sumie przywieźli. Więc powinno starczyć. Powinno nawet zostać. No i widzicie, no tak to się tutaj kula. Chciałoby się jak najwięcej zrobić, a tu co? Siewnik, przyczepka, jakiś kawałek pola i pieniędzy nie ma.
No niestety, no tak to jest na tej mojej biednej gospie. No i co, dzisiaj to tylko taki krótki odcinek, głównie informacyjny, żebyście wiedzieli, co się stało. A w następnym odcinku zajmiemy się jakąś poważniejszą pracą. Także jeśli seria Wam się podoba, zostawiajcie łapki w górę, jeśli nie, no to w dół. No i obserwujcie kanał, tak żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Cześć!